Tak mi się nasuwa, nie dawajcie jajka i będzie bajka. Myślałam, że Mir jest niewychowany, ale ty widzę to samo. Koki. Malwinka, mówią mi. Zostajesz, Mir? To zostań na razie. Ja przymknę, żeby muszki nie wleciały, wiesz? I pań ci nie denerwowały. <laughs> Ona jest od mikserka, który kręci za mnie to ciasto, żebym ja się nie musiała przemęczać. Jezu, co on robi z tym samochodem, ten człowiek? Jakie to człowiek ma problemy w życiu, to jest niesamowite. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Zapraszam was na kotlety, które zrobiłam wczoraj, ale nie do końca, dlatego że to, co mi zostało, nie smażyłam, będę smażyła teraz na bieżąco na obiad, to znaczy później na obiad, bo teraz <laughs> śniadanie. Kotlety jaglane i pamiętajcie, już wam mówię tutaj teraz na wstępie, nie dawajcie jajka. Ja dałam jajko, później o tym mówię, nie dawajcie jajka. I są tak zarąbiste, panierowane w panko we frytownicy. Zapraszam. Po analizie lodówki stwierdziłam, że zrobimy sobie takie, no prawie jarskie kotlety, w sumie pulpety z kaszy jaglanej, warzyw. Tradycyjnie troszeczkę cebuli, ząbek czosnku, ale przeciśnięty przez praskę, starta marchewka, trochę pieczarek drobno pokrojonych, mrożona natka pietruszki z mojego zapasu z zamrażalnika. I po analizie lodówki tu mam połowę mozzarelli, zetrę na tarce. Damy resztkę tego cheddara. Ja nie lubię tego sera, nie przepadam za tymi serami mlekowitymi, one są jakieś takie bezpłciowe dla mnie, ale to ostatnio Dawid brał, to wam mówiłam. I zrobimy je sobie w panierce panko i usmażę je we frytownicy. A tutaj wstawiłam rosół i ostatnio zadałam wam pytanie, czy jest jakiś sposób na szumowinę, to wy hurtem odpisywałyście mi, że czekacie, aż opadnie i zniknie, więc ja dzisiaj robię to samo. <laughs> Tutaj właśnie studzę, tak myślę, że mniej więcej, no woreczek kaszy jaglanej, Boże, jaka gorąca. Zaraz tą mozzarellę jeszcze zetrę, tu już wrzuciłam ten ser żółty i uspokójmy się, oddychajmy wszyscy razem. Jeszcze nie mogłoby zabraknąć cebuli suszonej i czarny czosnek, który jest moim odkryciem i wiem, że ostatnio w Lidlu był po 5 zł, a tak po 15, ale no nie jest mi po drodze, więc muszę oszczędzać. Tak wygląda to wymieszane, wbiłam dwa jaja. Tutaj mamy panko, będę układać kulki, frytownica się grzeje, jedziemy. Jest, mamy tylko jeden i powiem wam, że można by było to zrobić bez jajka do środka. Teraz spróbuję wam powiem, czy okej. Ale się ser ciągnie, wow. Szczerze, co ja mam wam powiedzieć? <laughs> Przepyszne, ale naprawdę przepyszne. Teraz gdybym robiła, bym cofnęła. Nie dałabym jajka, żadnego, ani jednego. Pycha. O cholera. Dałam trochę bułki tartej i smak jest zajebisty taki, jaki był, ale konsystencja jest lepsza, więc wy nie dawajcie po prostu ani jednego jaja. Zobaczcie, no bajka. Tak mi się nasuwa, nie dawajcie jajka i będzie bajka. Nie wiem, co ja z tym jajkiem do tego smażenia. Przecież to logiczne, że wtedy jest bardziej... No dobra, nie dawajcie jajka. Ale smakowo My do tego zjemy sobie ziemniaczki i mizerię. Słuchajcie, to jest ten kotek, którego wczoraj kupiłam Laurce w Biedronce i widzieliście w filmie, kto oglądał, że reakcja była dosyć <laughs> dziwna, bo Laurka miała panikę. Ale później, no wiecie, zachęcaliśmy ją, głaskaliśmy, że kotek przecież nic złego nie zrobi i wczoraj po prostu cały wieczór był tylko koki, koki i koki, tak? Powiedz kotek. No, kotek. Ck, uwaga, włączamy koki. Koki idzie na spacer, uwaga. A nie, to tędy nie idzie na spacer. A, tu idzie na spacer, uwaga. Koki! Cacy koki, cacy koki. Tak, powiedz, był przytulany, całowany koki. Kurczę, żeby tylko Koki nie musiał z nami do samolotu lecieć. Wszystko możliwe na razie, tak? Cacy. Przytul go. Kurczę, jest przytulany nawet. A buziaczka mu dasz? Buziaczka mu da jeszcze. No, dobra, i włączę, dobra? Uwaga, smycz twoja. A może pomiałczy chwilę. Ale tak chwilę, bo to takie... To takie... <gasps> Miau, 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 miau. Grzechotnik Koki. Gili, gili mu robisz? Ona mu gili, gili robi. <gasps> Dobra, starczy, nie? Koki idzie teraz, papa. Papa, Koki. Koki, Koki. Koki, Koki. O kurczę. O matko. No mówię wam, że jest taka zmiana i Koki jest po prostu od wczoraj no najulubieńszą, jak to Bing mówi, z zabawką. Ała, no pokaż. Patrzcie widzowie, co prawda to nie jest duże, ale jest poprawiona rana wczoraj, nie? Powiedz, no, jedno się nie zagoiło. O Jezu, kot, cicho. Myślałam, że Mir jest niewychowany, ale ty widzę to samo. Koki. Wyjęłam deskę, zaraz będziemy przygotowywali mniam mniam, ale zobaczcie, ona nie idzie sama. Ona już tu idzie z Koki. A Koki chodzi, czekaj, wyłączymy Koki. Wczoraj Koki był nawet karmiony, słuchajcie, paluszkami, także nie jest źle. Tu go będziesz włączała? Ale to tylko na chwilę, bo Koki to mi tu w talerz wejdzie. Uwaga. Daj. Tylko nie wiem. Idzie Koki. Koki. <gasps> O kurcz. Cacy Koki. Robię mizerię i okazało się, że mój jogurt jest przeterminowany 2 dni, więc no ja nie ryzykuję, jeżeli chodzi o nabiał i takie rzeczy. Ja mizerię robię w ten sposób, że ścieram ogórka na tarce. Solę to, żeby ten ogórek fajnie puścił wodę. Ja lubię ogólnie na śmietance 12 najlepiej, ale może być jogurt naturalny i ja wolę ten taki gęściejszy, czyli grecki. Ja lubię mizerię taką pieprzną, żeby była taka wyczuwalna. Trochę cukru, trochę octu I to jest cała filozofia, po prostu muszę sobie potem do smaku dojść, żeby było fajnie kwaśno, słodko, słone i pieprzne. Wiem, że niektórzy dają też cebulę. Ja nie próbowałam i nie chcę. A tu jest mój cudny, wspaniały, pachnący rosół i właśnie nie wyobrażam sobie rosołu bez naszej magii, czyli to jest lubczyk. U nas jest taki wielki krzak, ja zawsze sobie mrożę to na zimę, ale teraz korzystam oczywiście ze świeżego, z ogródka. Kocham to, mogłabym mieć takie perfumy. Z takiego jednego woreczka teraz mi wyszło 13 i wczoraj 10, no to takie 23. Oczywiście to wszystko zależy, jakie sobie zrobicie kulki. No i mam takie, no, nieduże, fajne, zgrabne pulpeciki. No i wiadomo, żeby to było jeszcze zdrowsze, możecie sobie na przykład zrobić inną panierkę, na przykład z otrębów, by było dużo zdrowiej. No i wiadomo, najzdrowiej to by było, jakby to było niesmażone, nie? <laughs> Od kilku dni wręcz nękał, męczył mnie rosół. Miałam na niego tak ogromną ochotę, że normalnie się odwracałam, no nie ma go, no nie ma go. I w końcu poszłam po rosół do głowy i zrobiłam sama. Kocham rosół, kocham. O matko. Jest sobota, godzina 15, a my zastanawiamy się, co jutro na obiad. Jeżeli chodzi o jedzenie, to ja lubię mieć rozplanowane nawet na kilka dni, a później ewentualnie, gdy przychodzi do przepisu, to lubię go sobie trochę zmodyfikować i tyle. Zrobiłam właśnie w mikserze ciasto na chleb, zaraz schowam je do lodówki. Cały czas robię metodę prób i błędów, teraz jest zupełnie inaczej niż zawsze. Miska jest wysmarowana olejem, ciasto z wierzchu również. Konsystencja jest też zupełnie rzadsza. Przykrywam oryginalnie folią, po to, żeby nie przeszło zapachami i jak będzie szedł do góry, to żeby nie wyskoczył i nie pobrudził mi całej lodówki. Chcę go zrobić dzisiaj wieczorem, a nie jutro rano, bo jak zrobię go jutro rano, to prędzej go zjemy dopiero na <laughs> obiad niż na śniadanie. Nie dlatego, że późno wstaję, bo ja wstaję tak przed ósmą, ósma, po ósmej, coś takiego. Jak wstaniemy, no to kulturalnie idziemy zrobić sobie herbatkę, śniadanko i tak dalej, no ale chleb musi siedzieć godzinę. Jak go wyjmiemy, to ja nie lubię jeść takiego świeżego. Wiem, to jest fajne zjeść taki świeżutki masełko sobie posmarować. Ja lubię, jak chleb troszeczkę odpocznie, bo wtedy nawet przy krojeniu on się nie rozwala. Rozumiecie tę bajkę. Chleb ostatnio robię metodą, którą wy uwielbiacie, <laughs> czyli na oko. Robię takie metody prób i błędów i cały czas robię pszenno-żytni, ale z przewagą pszennego. No po prostu jest lepszy, no i tyle. Przynajmniej ja lubię, no nie oszukujmy się. Jak będę go wkładała do piekarnika, to wam powiem co dalej. Malwinka mówią mi. O! Bazyl za kratkami. Tu widzicie Mirmirex. O, zostajesz, Mir? To zostań na razie. Ja przymknę, żeby muszki nie wleciały, wiesz? I pań ci nie denerwowały. <laughs> No ale, moi drodzy, zobaczcie, co tam jest w zlewie. Miska, która jest do umycia po wykonaniu ciasta do chleba.
To jest dla mnie jak mycie włosów. Nienawidzę myć włosów, ale uwielbiam efekt umytych włosów. Mogę zrobić ciasto, mogę z tego ciasta potem formować przeróżne, nie wiem, jakieś tam babeczki, trójkąty, sronty i te inne rzeczy, ale nienawidzę myć miski. No tak, można by było wrzucić ją do zmywarki, ale czasami mi szkoda miejsca, po prostu ta miska jest tak ogromna, zazwyczaj robię w tej dużej, bo ona jest od mikserka, który kręci za mnie to ciasto, żebym ja się nie musiała przemęczać. Jezu, co on robi z tym samochodem, ten człowiek? Boże, on z dzieciokiem jeździ. Gdzie? Pipi, ale gdzie ty jedziesz? Do Warszawy?
Pipi robimy, tak?
Ojeny. Tata, czy my mamy za dużo pieniędzy na paliwo?
Mamy, no
Tak mi się coś wydaje, wiesz?
Pipi.
<laughs> Można by było to zgasić. Siema, Sonia.
Solka, jedziemy, tak?
Jedziesz z nimi?
Patrz teraz, świecamy, patrz, trzymaj.
Jedziesz? Wróciłam do mojego miejsca docelowego, w którym stałam przed chwilą i wyznałam wam po prostu, że nienawidzę myć miski po cieście i właśnie wymyśliliśmy, co jest jutro na obiad. Ja po prostu robię tak, że ją zalewam, tak jak teraz widzicie, wodą, ona stoi sobie z 10 minut i czasami <laughs> stoi trochę dłużej, bo mi się nie chce do niej podchodzić, wiecie, bo podchodzę do niej jak pies do jeża, czyli jak najdłużej, zwlekam, żeby tego nie robić. No ale właśnie teraz podeszłam, wyłączę kamerę i już ją umyję, wtedy łatwiej schodzi, tak cyk, cyk, cyk. Jakie to człowiek ma problemy w życiu, to jest niesamowite. Jedziemy, tak? Tit. Ty byś chciała z przodu, nie? Papa, no to jedziemy, papa, cześć. Papa, cześć. Moi drodzy, jak zaopatrujecie się na temat, który ja odkryłam wczoraj? Tak chyba jak wszyscy. Czyli w piątek. A mianowicie, znaczy ja nie mogę tak mówić bezpośrednio, tylko muszę takim trochę ukrytym slangiem dotyczącym tego, że w Polsce pojawiła się pierwsza małpa. Siedziałam, jak to przeczytałam i zrobiłam sobie tak. 3, 2, 1, pierdolec! Takie mam jakieś dziwne przeczucia. Właśnie wyciągnęłam chleb z lodówki i tak się zastanawiam, <laughs> czy nie przekombinowałam. No bo eksperymentując czasami przyjdzie taki dzień, taki moment, w którym nasz eksperyment kolejny okaże się klapą. No ale jeszcze nie ma co gdybać. Moja porcja chleba dzisiaj jest w ogóle malutka i dzisiaj będę go piekła w taki oto sposób, w foremce włożonej. On teraz 30 minut wyszedł z lodówki i będzie stał w temperaturze pokojowej. Tak jak robiłam te ostatnie chleby. Z tym, że... No właśnie co, że? A, że dzisiaj idzie w wersji nasmarowanej olejem. Coś czuję dzisiaj, nie wiem co czuję, ale właśnie nic tu nie czuję, no ale dobrze. Czekam, aż się nagrzeje piekarnik i jest po prostu szansa, że zaraz będę robiła drugi, wstawię go rano.
No co, no czasami nie wyjdzie. Aż przyszłam sobie na kibel usiąść, ale nie, nie robię, patrzcie, czekajcie, tylko zrobię <laughs> sukienkę, bo miałam prawie pipkę na wierzchu. Nie no, mam gacie, cicho. Ja takiego czegoś jeszcze nie miałam. Ja nawet jak byłam taka początkująca, gdzie wdrążałam się w gotowanie, to ja nigdy takiego czegoś nie odpierdolałam. Stawiłam drugi chleb, który ja go wsadziłam, tak siedzi i ja takiego czegoś jeszcze nie miałam. Naprawdę, no takie <laughs> coś mi się jeszcze nie zdarzyło. Ja coś czuję, że ten chleb też nie wyjdzie. Ja nie mogę po prostu w to... Ja nie... Coś... Ej, kto mnie zaczarował? Co tu się dzieje? Papa! No papa, pojechali, tak? Pojechali! Po kiełbachę na grilla! A zobaczcie, co tu się dzieje. Cyk. Studzienka. I najlepsza zabawa. Idź, podlewasz? Co podlewasz? A no dobrze, no chodź, idziemy. Nie, kurki nie chcą, bo ona idzie do kurek. Nie, kurki już nie chcą wody, wiesz? One mają, babcia dała kurkom. No to wylej tu. <laughs> Proszę bardzo, przed Państwem ten drugi egzemplarz, o którego się tak bardzo i ogromnie bałam. Już myślałam, że się zepsułam i coś jest ze mną nie tak. Jak widzieliście, Laurka szaleje na dworze, my również. Także zaraz idziemy robić sobie grilla. Korzystajmy z tego, że mamy u nas właśnie takie piękne, letnie, długie dni. I dzisiaj jest naprawdę ciepło. U Was niedziela, u mnie sobota. Życzę Wam miłej niedzieli. Ale dzięki serdeczne, widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We